Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home.
Ja pierdolę! Nie wytrzymam!
Za kurwa pojebaniec.
Pokaż mi coś, no.
Jebać policję, jebać, jebać policję. O ile on dostaje tych głów, kurwa, 6?
Głów ani jednej. Co?
No żeż kurwa Lamar jest na tym, na yellow, na żółtym.
Jesteś pojebany.
Co? Już, dobra, dzięki.
Gość ma 5 HP, no.
Kurwa mać, ile ja plantów muszę nadrobić? Zatem.
Ja dostałem! Ty jesteś jebnięty? Dobra.
Jeszcze zabity.
Ja pierdolę.
Giniesz? To nie działa.
Kurwa! I oczywiście się zajebał łeb!
Słucham?
Rzuć mu, bo masz ławkę drugą. Jej znaczy się. Gdzie stoisz? Autko? Karkar, brum brum, dobra.
Mid dojazd, mid dojazd, o kurwa,
Dobra, cię reportuję, reportuję cię, report, dobra.
O kurwa!
Pomóż mi, ty pało!
Jak ja dostałem 10 tysięcy.
Dobra, nie, chłopie.
Pawitek, ty popierdolęcu.
Dobra.
87% headshot.
Nie no, lightowo, nie? Tylko policjant dużo gada.
Dobra, sklej tę pizdę, kurwa.
Mów info i mów elo i tyle.
Dobra. Rzucam mi da elo. Smoke poszedł elo. Przyjęto elo.
Dobra, mute elo.
Z B leży elo.
Żółte no.
Zaraszował mida elo.
No, halo? Dobra! Gościu!
Ten elo, ten halo. To ja.
Kurwa, resp!
A, pan policjant, w porządku pilno.
Gościu jest polski jakiś, no what the fuck?
Co to jest? Co tu się stało w ogóle?
Oni, ja ich rozproszyłem, oni nie wiedzieli, co się dzieje.
Nie możesz zabijać na warm-upie. Stoją kurwa w miejscu, to nie wiem, czy to jest.
Tak, kurwa.
A, my się zawsze tak wyzywaliśmy we dwóch. Idź shortem, możesz?
Można coś.
No ale jako...
Maj.
Poczekaj, bo mi ręka schodzi.
Ej, dżungla! Mi dostał.
Tak grają jak te pizdy, przecież to jest tero, czemu ja raszuję?
Wenty jeden. Maina jeden.
Dawaj, policjant.
Kurwa, ej, ja nie jestem dzisiaj w stanie do gry.
Dobra, cicho, cicho, graj świr.
B się na A.
AWP cały czas w oknie.
Dawaj jedno pytanie.
Do lewej. Po hicie.
Nie, nie po hicie.
Leży. Mówiłem, że
Pod drewnem leży.
Cicho.
Normalnie, dostał.
Short jeszcze.
Czysto.
Smokujcie, palcie, connect.
Jest
Pałace, pałac.
Kurwa, gościu jest jakiś polski, nie? Ten I hate
Leży z pałacu.
Kurwa, jeszcze tak.
Macie MK na rampie. Jeszcze.
Ten typ jest pojebany, kurwa.
Patrz, patrz, co ci wysadzi.
Nice.
No i on wie. No dobra, nie chce mi się, nie wiem. Możecie się podać, jak chcecie.
Bota mam.
Słuchaj, kurwa. On podobno też ma mało jakoś.
Czekaj, czekaj. O chuj. Żeś dostał Kobiego. O chuj.
Jeden leży.
Dobra, cicho.
Kurwa! Za głupia gra. Dobra, wypierdalaj. Ja pierdolę!
Dobra, ja idę na B. Short.
Kurwa! Za śmieć, 99.
I las palące.
Dawaj tam prujesz, masz P90. Go, kurwa!
Spierdalasz B, dawaj, dawaj. Bardzo ładnie.
Spokojnie, Bolo, ona wie co robi.
No nie wierzę.
No.
Nie.
Ty, kurwo.
Tam się na sajdzie, nie?
Miałeś mu nie pomagać, co było mówione.
Nie no, żartowałem przecież.
Sklej tę pizdę teraz już.
Ty, policjant!
Under jeden był.
No,
Konektor.
Ostatni konektor, konektor ostatni.
Jakbym go umiał trafić.
Kurwa dobry, ale że jest chłopek zajebisty.
I co? Będziesz pierdolił.
Gówno, kurwa, Kacper go zabił, nie ty.
No nie, ja zabiłem jednego i za drugiego asysta.
Dwóch jest od CT. Dwóch jest od CT.
Cio, cio.
Kto tam pakę zostawia ten cały czas?
To fajna MK w ogóle, nie? To ona jest droga chyba.
Cio.
No.
Ale kurwa głupi jest ten typ.
Dobra, dziękuję za grę. Liczę na lajka. Słyszysz?
Słyszę.
Dziękuję, więc miłego snu życzę każdemu z was, by się wam darzyło kupiło na ten nowy, nowy dzień. I spierdalam, nie?